Cześć, witam Was na kolejnym filmiku na moim kanale, na którym dzisiaj ugotujemy kotlety wieprzowe razem z masą chrzanową z piwem. Do tego będą ziemniaki zapiekane w piekarniku razem z czosnkiem i masłem. Myślę, że jest to fajny przepis na obiad. Teraz zaczniemy od przygotowania sobie naszych ziemniaków. Żeby przygotować nasze ziemniaki, będziemy potrzebować do tego oto taką łyżkę drewnianą, na której kładziemy naszego ziemniaka, wcześniej umytego. On zostaje w tej łupinie. Naszego ziemniaka kroimy w plastry. Dzięki tak pokrojonemu ziemniakowi podczas naszego pieczenia w piekarniku będziemy mogli zauważyć, że nasz ziemniak później będzie wyglądał bardzo estetycznie, ponieważ on się lekko otworzy, przez co też nasze masło razem z czosnkiem wejdą w środek naszego ziemniaka. Smak będzie w całym ziemniaku, a nie tylko na zewnątrz. Tak przygotowane ziemniaki na chwilę odkładamy i przygotowujemy sobie nasz czosnek. Myślę, że dwa ząbki do tych ziemniaków będą wystarczające. Nasz czosnek obieramy z łupy. W międzyczasie, kiedy przygotowujemy nasze ziemniaki, ustawiamy także piekarnik. Piekarnik ustawiamy na termoobieg na około dwieście stopni. W międzyczasie, kiedy nasz piekarnik się nagrzewa, my kontynuujemy nadal przygotowanie naszych ziemniaków. Nasze ziemniaki układamy na takiej kratce do pieczenia. Nasze ziemniaki smarujemy masłem, niedużą ilością. Możemy postarać się także wepchnąć to masło między te szczeliny. Gdy nasze ziemniaki są już przygotowane, posmarowane masłem, przez prasę przeciskamy czosnek po około pół główki na, jedny, na jednego ziemniaka. Tak przygotowane ziemniaki lądują w naszym piekarniku nagrzanym do dwustu stopni. Nasze ziemniaki po włożeniu powinny się piec około czterdziestu pięciu minut do momentu, do momentu zmięknięcia oraz nabrania złocistej barwy. Teraz zajmiemy się przygotowaniem naszej masy chrzanowo-piwnej. Eee, zaczniemy od przygotowania czosnku. Będą nam potrzebne dwa ząbki czosnku, które obieramy. Do naszej masy również wykorzystamy dwie cebule, które również obieramy.
Naszą, naszą cebulę oraz czosnek kroimy w grubsze talarki. Również do tej marynaty przygotowujemy sobie yy, połowę natki pietruszki. Grubo siekamy ją. Teraz przygotowujemy naszą patelnię. Na naszej patelni rozpuszczamy trzy łyżki masła. Gdy nasze masło się rozpuszcza, dodajemy cebuli razem z czosnkiem. Naszą cebulę podsmażamy około pięć minut na naszej patelni razem z czosnkiem. Nasza cebula zaczyna nabierać już koloru. Dodajemy do niej dwie łyżki musztardy. Ja w tym przypadku mam tutaj musztardę miodową. Oraz dodajemy naszą wcześniej posiekaną natkę pietruszki. To wszystko smażymy jeszcze przez około dwie minuty. Kiedy nasze smaki na patelni już się połączyły razem z musztardą, dodajemy do tego około pół szklanki piwa. W tym przypadku jest to piwo jasne. I czekamy do momentu zagotowania się. Kiedy widzimy, że nasze piwo już zagotowało się, wyłączamy naszą kuchenkę i zdejmujemy z gazu naszą patelnię. Teraz do naszej masy dodamy cztery łyżeczki bułki tartej oraz dwie łyżki chrzanu. Może być to chrzan starty, może być to chrzan ze słoika. Wszystko razem mieszamy. Kiedy nasza masa już jest ściągnięta, możemy ją przyprawić solą oraz pieprzem do smaku. Wszystko mieszamy. Teraz zajmiemy się przygotowaniem naszego mięsa. Ja tutaj akurat mam cztery porcje. Nasz schab przyprawiamy z obu stron solą oraz yy, posypujemy go również pieprzem. Do naszego schabu użyjemy również odrobiny cukru. Również posypujemy z obu stron. Tak przygotowany schab ląduje na patelni. Na naszą patelnię nakładamy dwie łyżki masła. Na nasz rozgrzany tłuszcz kładziemy nasze schabowe i obsmażamy je przez około cztery minuty z jednej i z drugiej strony. Kiedy nasz schab już jest obsmażony, dodajemy naszą masę.
Nasz piekarnik nastawiamy na funkcję grillowania i nastawiamy na maksymalną temperaturę, po czym umieszczamy nasze mięso na środkowej półce. Nasze mięso trzymamy w piekarniku do momentu złapania złocistego koloru. Nasze danie teraz wykładamy. Ja użyłem to jeszcze masy, która pozostała mi do naszych schabowych. Na tym położę ziemniaka. Teraz na nasze talerze wykładamy nasz schab. Tak prezentuje się nasze danie na talerzu. Myślę, że jest to świetna propozycja na obiad. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym uważacie. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji. Do zobaczenia w następnym filmiku. Smacznego!